Witam wszystkich w kolejnym modzie do Gothica 2 Noc Kruka. Tym modem jest Zemsta Beliara. Jest to taki jednoodcinkowy mod. Ten mod opowiada o historii chłopca, który co dzień zanosi jedzenie ojcu, lecz teraz spotkało go po prostu zdziwienie. Tam spotkał. I się dowiecie o tym, jak zacznę grę. A tak właśnie teraz robię. <laughs> No i okej, jesteśmy w jakimś domku, w którym są dwa łóżka, a podobno ich jest troje, jak się zaraz dowiecie. No ale dobra, zaczynajmy.
Markus, czekaj.
O co chodzi?
Mógłbyś zanieść ojcu paczkę z drugim śniadaniem?
Mamo, przecież robię to codziennie. Nie musisz się mnie za każdym razem o to pytać. Właśnie miałem to zrobić.
Ależ oczywiście. Dobry z ciebie chłopiec. Proszę, oto paczka.
Okej.
Mogę jeszcze coś dla ciebie zrobić?
Tak, woda dla owiec już się kończy. Mógłbyś przynieść od ojca ze 3 butelki.
Dobra, nie ma sprawy.
Okej, dobry synek. Zapiszmy grę. Tu już po prostu grałem. No dobra, zagrajmy. Niech będzie. Nie wiem, czemu czasami tak komputer muli przy grach, jak coś nagrywam i ja właśnie nie rozumiem, o co w tym chodzi. Ale dobra, i tu będą już same ścierwojady i chyba jeden olbrzymi szczur. O, ścierwojad. Dobra. Na razie nalajcie. Spoko loko. Gulasz sobie zjedzmy. Na razie tylko tyle, ponieważ... No dobra, możemy pić.
Nic tu nie ma.
Jak już mówiłem, jest to bardzo krótki mod. Zaledwie może 20 minut do 30. To jest taki, nie jest jak na przykład piracka historia. Pirazitories. Jak już wiecie, skończyłem to. I teraz będzie, i to jest właśnie teraz ten kolejny mod, co robię. Kolejny może będzie Juran. Ale nie jestem pewny. Juran jest taki bardziej już dłuższy. Może gdzieś na 6 odcinków. Ale się zobaczy. Aj. Jeszcze raz bym mnie dziabnął, to bym zginął. Dobra, zjedzmy sobie gulasz. Oczywiście zapiszmy grę. Zagrajmy wy. To jest oczywiście... Polaki zrobili spolszczenie, lecz to jest niemiecka. Niemiecka gra. Mod znaczy. To może jest przynajmniej spolszczenie.
Ajajaj. Łoch. No nie, zaraz zginę. No, zabiłem. <laughs> Taki mały fail prawie był.
Nie ma czego plądrować.
Dobra, zjedzmy sobie wszystko. Znaczy lepiej nie tracić tego życia, bo ono jest najważniejsze. Jak wam tak powiem teraz, w tajemnicy. Najważniejsze jest życie Gothicu. I wszystko zbierajcie. Nawet jak gracie w jedynkę, dwójkę, trójkę, wszystko zbierajcie, bo najważniejsze to jest, by po prostu przetrwać. Bo do końca do drugiego rozdziału wszystko zbierzecie. Już macie... A czekajcie, no. I już macie te wszystkie roślinki, możecie sobie robić miksturki i nawet nie musicie już nic kupywać. Lepiej już wydać na przykład te 2 godzinki na zbieranie tych wszystkich rzeczy, niż potem kupować te miksturki i tracić pieniądze. Najgorsze, co można robić w Gothicu. Ile lecznicze, okej. I polna jagoda. No i mi zostało. Nic już nie mam. Tam tak będą już jakieś miksturki, to wszystko. O, widzicie? I też dla mnie jest najgorsze... Czekajcie, bo też powinien być sierwojad. O. I dla mnie najgorsze też jest w Gothicu to, że na przykład nie ma poziomu trudności, każdy musi grać na samym poziomie trudności. Na przykład nie ma tego czegoś jak w Risenie, że jest łatwy, średni, trudny, tak? W niektórych grach jest na 4 poziomy są. Bardzo trudny, czy coś takiego. Czy ekspert. Na przykład ja powinienem na łatwym grać, nie? Bo ja trochę tylko grałem tego Gothica. Znaczy przeszedłem, ale... Co to było za przechodzenie? Takie coś, żeby tylko przejść. Nie tak, żeby wszystko atakować, tylko przejść. Kiedyś tam tak próbowałem wszystko pozabijać, zabijam nawet. Lecz to nie jest ta sama gra. Jak wchodzenie w stado orków i ogarnięciu ich. Bo ja bym takiego czegoś nie zrobił. Po prostu nie ma szans. Nie wiem, czy ktoś tak w ogóle tak robi. Moim zdaniem to jest tak bardziej... Takich bardziej ogarniętych graczy ten Gothic. To jest na przykład dla początkujących, którzy zaczynają tą grę. Kurczę. Okej. Co to jest do siły? Okej. No i widzicie, mam mało HP. Przydałoby się trochę jakieś ziele lecznicze czy coś. No ale okej. O, leśna jagoda. Okej. Kolejny ścierwojad do zabicia. I tam już coś koło niego leży. Weźmiemy sobie. Już naładować życie.
Okej. Ta. Nie. Tak. Jest zabity, dobra.
Nic tu nie ma.
I tam jeszcze się przejdziemy, zobaczymy, co tam jest z drugiej strony. I to jest miejsce pracy tego ojca, tam nie widać jeszcze, ale... Nie widać tam jeszcze, ale tam jest to całe miejsce. Tam... Coś tam, nie wiem, czekajcie. Okej. Coś tam buduje. Ło. On idzie do tego, do trupa, jak widzicie. A ja go szybko tak. I poziom, lecz i tak nie wykorzystamy punktów nauki, ponieważ to jest... To jest po prostu taki nieograniczony świat, ograniczony znaczy, to jest tak jakby taka duża jaskinia otwarta, że nie da się z niej wyjść po prostu. O to chodzi. No i okej, mamy życie. I ziele lecznicze, tak, i mamy full HP. I bo i tak nie będziemy już nic bić. Nie bójcie się, tam nic nie będzie, tam będzie tylko taka niespodzianka, co się stało z tym ojcem. No i dobra. No jak widzicie, tu jest pusto, nie ma go. O to chodziło, że go tu nie będzie. Mogliście... O, laga, nawet nie widziałem. Woda, trzeba jeszcze wziąć 3 wody. Jak widzicie, to było pewne, że go tu nie będzie, ale na przykład... Dla mnie to była niespodzianka, fajnie było. Jaka tabliczka, przeczytajmy sobie ją. Okej, Beliar się zemścił, więc chcesz pewnie wiedzieć, co tu się stało. Mogę ci powiedzieć, Beliar, mój mistrz, rozkazał mi uprowadzić twojego ojca i przemówić mu do rozsądku. Beliar uznał, że karygodne to, że myśliwi inni ludzie polują i zabijają jego stworzenia. Twój ojciec musi teraz to odkupować. No i jakiś sługa Beliara wziął jego ojca, ponieważ zabijał jakieś zwierzęta czy coś. Dla mnie to jest w ogóle bez sensu. Ale dobra. Jeszcze jedna woda jest tutaj. Znaczy nie trzeba robić tej misji chyba z tymi butelkami wody, ale ja to zrobię już, ponieważ chcę całego moda przejść. Ja już to przechodziłem to. Ale teraz będzie problem. O, mamy jeszcze skórzany pancerz. Będzie jeszcze problem pokonać tego... Wziąłem wodę? A, złoto. Będzie problem pokonać tego... A, nie powiem wam. Wiadomo, będzie trzeba coś teraz pokonać, żeby uratować tego ojca. Ale dobra. Dalej, zapisz. Zagrajmy wy. Okej. I chodźmy dalej. Pam, param, pam. Chodźmy tak, skoczmy. Coś tu już... To roślinka jakaś? Ognista pokrzywa, przyda się. Jeszcze. No i chodźmy do tej matki. Tutaj jeszcze jakiś ognisty korzeń. Tutaj jakieś stworzonko nieżywe.
Nic tu nie ma. Nie znajdę.
Tu też.
Nie ma czego tu nie znajdę.
<laughs> Dobra, tu jest jeszcze niebieski bez. Tak.
Tu już się nie chce iść tu na dół. I zaraz wam coś pokażę. Ta mapka jest tutaj. Jakby ktoś nie wiedział. I tu są owce. Ród.
Przyniosłem wodę.
Ach, dziękuję. Teraz owce będą miały co pić.
Ło, ale dużo, bo 3 butelki wody, na serio.
Fred zniknął!
Co? Ale jak to możliwe?
Proszę, spójrz na to.
Pokaż. Myślę, że wiem, co mogło się stać. Pamiętasz tę jaskinię, która niedawno się zawaliła?
Jasne, przecież nie jestem głupi.
Dobrze.
Jesteś.
Musisz spróbować jakoś się do niej dostać. W środku może być jakiś
Okej. Koniec. Musimy się dostać do jaskini. Wiem, gdzie ona jest. My też ją łatwo by się znaleźli. No ale dobra. Roślina lecznicza, to jeszcze sobie naładujmy bezem. Czekajcie, niebieski bez. Okej. Więc tak. Teraz trzeba iść do jaskini. Tak. Ile misji zrobiliśmy? Zakończone 2. Czyli równo 3 questy są w tej grze. Łatwo zrobić, 20 minut i ją skończę. I zaraz pokażę wam, gdzie jest to miejsce. Zapiszmy grę. I okej. Laga to jest lepsze oczywiście. Laga czy to, nie? I okej, patrzcie.
Nieźle. Jaskinia jest teraz otwarta. Nie podoba mi się to.
No, mi się twój ryj nie podoba. Zapiszmy sobie jeden. Najważniejsze w Gothicu jest to, zapisywać. To jest najważniejsze, wam powiem. Okej. I jak widzicie.
Głupcze! Co tu robisz? Czego chcesz?
Chcę uwolnić mego ojca. Zejdź mi z drogi.
Ha! Rozgniotę cię jak muchę.
Ach tak, skoro tak mówisz, wiem tylko, że nie...
Okej.
Wszyscy ludzie są tacy sami.
Fajnie on sepleni.
Trudno, będę musiał cię zabić.
Dobra. Zabiję cię, opie. Ło. Ło kurcze. Nie pozwoli. Nie pozwolę ciebie zabić. Koleś fajnie sepleni. Fajnie on kill off ma. Gospodzie. Nie, to nie jest kill off, to jest chyba te narzędzie, co oni... No kill off, dobra. <laughs> Jok, prawie zginąłem. Dobra. Wysłannik Beliara. To zostało pokonane. Dobra, nie bierzemy już.
Ocaliłeś mi życie. Nie wiem, jak mam ci dziękować, synu. Jestem z ciebie bardzo dumny.
Ależ ojcze, na moim miejscu każdy zrobiłby to samo.
Może masz rację. Nieważne. Dzięki tobie możemy znowu żyć w spokoju.
No, fajnie. Koniec gry.
I okej, tak się skończył mod Zemsta Beliara. Bardzo krótki mod, jak widzieliście. Co mi się podobało w tym modzie? Jedynie ten motyw z tabliczką kamienną, że go nie ma tam. Fajnie to zrobili twórcy, czy jak się to mówi, gracze Gothica. No i dobra, my się będziemy kończyć. Możecie sami ocenić ten mod łapką w górę i komentarzem. Od razu jak ktoś nie zasubskrybował mnie, może mnie zasubskrybować, żeby nowe mody robić. Kolejnym modem chyba będzie Juran. Muszę go po prostu zainstalować z oficjalnej strony Gothic Site. No i dobra, my się żegnamy. Na razie.